Śniła mi się uciekająca panna młoda.
Czyś ty na głowę upadł? Z pomocą domową się spotykać?
Musisz pracować nad tym, żeby Adam chciał się z tobą ożenić.
Czy nie wystarczy, że powiedziałam nie?
To jest koniec z Nataszą. Muszę sobie ją wybić z głowy.
Nowe odcinki. Papiery na szczęście. Od poniedziałku do czwartku o 19:30 w siódemce.
Żubr ratuje sytuację. Teraz każdy żubr ratuje inne gatunki. Sprawdź na etykiecie, komu pomaga twój żubr.
Zawieranie nowych przyjaźni może być trudne. Zacznij od uśmiechu. Odkryj nowość. Lubisie Fan Sandwich. To dwa miękkie ciastka i delikatne nadzienie z kawałkami czekolady. Lubisie Fan Sandwich. Tak wiele do odkrycia.
Co to jest? Kurkuma Kamis, a dokładniej kurkuma z Gundlupet w Indiach, z farmy Shivy Shantapy. W Kamisie wiemy dokładnie wszystko o naszych przyprawach. Sięgaj po nie codziennie, by zmienić każdy posiłek w pełną smaku podróż. Kamis. Dokładnie taki smak.
Ból gardła?
Biorę Cholinex. Ja klasyczny. Ja bez cukru. A ja Cholinex Intense.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Państwo młodzi zasługują na wyjątkowy
plasterek myśliwskiej.
No, gracias.
¿Qué pasa?
Kiełbasa. Bo wszystkiego możesz odmówić, tylko nie tak kultowych naszych polskich smaków w plastrach.
Których się nie odmawia w tej rodzinie od 30 lat.
Duda nasze polskie. Tak kultowe.
Nie zdążyłeś zadbać o odporność? Weź wysokie C. C-Vitum to wysoka dawka witaminy C. C-Vitum. Witamina C na wysokim C. Weź wysokie.
To deszcz czekoladowych kropli na puszystym cieście i delikatna chmurka cukru. Niektórzy nazywają to nową erą, inni po prostu nową przyjemnością. A my mówimy, że to nowy croissant 7 Days Chocolate Drops. Czekoladowa miłość wyrażona na nowo.
To ziarna dla tych, których pasją jest kawa.
Dla tych, którzy wiedzą, że najlepsza kawa zaczyna się od najlepszych ziaren. Ziaren Jacobs. A teraz nowość. Kawa ziarnista Jacobs Barista Editions Italiano. Włoski styl palenia ziaren nadaje jej bogaty, harmonijny smak. Jacobs Barista Editions Italiano. Kawa we włoskim stylu w Twoim domu.
Paczka, aplikacja, paczkomat. Trzy kroki wystarczą, żeby nadać lub odebrać paczkę z InPostem. A paczka do odebrania?
Wieczorem odbiorę. A będzie otwarte.
Paczkomat? Zawsze.
Ekstra.
InPost. Paczkomat jest tylko jeden.
Obecnie wiele matek ma problem, żeby pójść z dzieckiem do przychodni, a dziecku dolega ból gardła. Pani doktor, co robić?
Polecam lizaki Naturcept Med Gardło.
Lizaki?
Tak, lizaki Naturcept Med Gardło to wyrób medyczny. Powlekają błonę śluzową gardła, dzięki czemu szybko łagodzą ból i leczą podrażnienia.
Czytam skład i nie widzę cukru.
To nowość Naturcept Med Gardło, lizaki bez cukru o smaku truskawkowym. A mimo braku cukru smak jest doskonały.
Naturcept Med. Pysznie smakują, gardło kurują.
Piwo Garaż. Przejdź w inny wymiar. Garaż. Inny wymiar piwa.
Promocja! Podziel się z nami zdaniem swojego dziecka i wygrywaj! 12 cytatów trafi na opakowania Kinder Chocolate. Codziennie 1000 spersonalizowanych plakatów. W finałowym losowaniu 100 voucherów do parków rozrywki i 1000 zestawów gier i książek. Kinderchocolate.pl.
Kiedy